Patrzcie, co jest grane, ile śniegu! Ja dopiero wstałem, co możecie zobaczyć, i jestem tak mega szczęśliwy, że jest śnieg. Kocham śnieg. Witajcie w moim vlogmasie, pokażę wam dzisiaj, jak wygląda mój dom na święta. Eleganckie lampeczki, choineczka, tutaj święty Mikołaj.
I ja.
No i Blanka. Jedziemy teraz do Warszawy po Nikolę i jest problem, bo muszę jechać w kurtce taty, bo swoją zgubiłem. Dajcie znać w komentarzu, czy u was jest śnieg, bo u mnie dzisiaj spadł. Dojechaliśmy, kochani, do Warszawy, parkujemy i lecimy po Nikolę. Jakoś w pięćdziesiąt minut obraciliśmy. Wiadomo, jechaliśmy przepisowo, cały czas sto dwadzieścia, tak jak, tak jak należy. Dobra, mamy jeszcze pięć minut, żeby odebrać Nikolę z peronu, a muszę sprawdzić w ogóle, na którym peronie wysiada. Mam nadzieję, że mi się uda, bo prosiła mnie, żebym ją odebrał z peronu, muszę ją pomóc z walizką, wiadomo. Dobra, peron szósty. Kocham to uczucie, kiedy idę sobie, gadam do was i każdy się na mnie patrzy i sobie tak myśli, co on robi. O nie, ale lipa, Nikola napisała, że wysiada, a ja właśnie wchodzę na peron. Kurde, no nie zdążyłem. Jednak zdążyłem, bo Nikola dopiero jedzie. Idzie! Jaki wieśniak! Cześć, wieśniaku.
No weź.
Cześć. No dobra. Szybka szama, żeby mieć więcej energii i lecimy do domu. Smacznego. No i dojechaliśmy. <laughs> Wieśniak. W ogóle mam tu prezencik dla Nikoli, który jej zaraz damy. Taki skromny perfum, mam nadzieję, że jej się spodoba. Widzowie, jest ogólnie sprawa, że Blanka ma wydrukowanego Draco Malfoya z Harry'ego Pottera. I co się okazało? To jest Blanki crush.
Tak.
<laughs> Dajcie znać, co sądzicie o crushu Blanki. Ja się teraz dowiedziałem i w sumie jestem zdziwiony.
A go mam.
W ogóle Blanka też ostatnio dostała przycisk. Przyjechał też święty Mikołaj do nas i Nikola sprawiła każdemu prezenty. No nie wiedziałem, co ci kupić, to tak o, kupiłem. No tak, no tak, perfumy.
Mama ci to dała.
Nie, mama powiedziała, że nie dała mi tego.
Mama ci to dała. Mama ci dała.
Nie dała mi to tego.
Mama ci dała, żebyś mi dał, bo nie miałeś dla mnie prezentu.
Nie dała mi te... Nie dała mi tego! Kupiłem to w Douglasie.
Masz dowód?
Paragon, który wyrzuciłem, bo kupowałem też yy, książkę. Patrzcie, kupiłem mamie książkę i kupiłem też w Douglasie takie coś.
A czemu nie kupiłeś takiego, jak ja ci mówiłam, że mi się podoba?
Ups.
Na stówę mama ci go dała.
No nie! Pani mówiła, że jest bardzo ładny. Myślisz, że ja pamiętam, co ty mi mówisz, jaki perfum ci się podoba?
Mogłeś się mnie spytać.
No to by nie była... Nie... No dobra, nie cieszysz się, tak? O, no wiesz, no.
Cieszę. Ładnie, a wąchałeś go w ogóle?
Nie! Znaczy tak, te, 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 no wąchałem tester w, w Douglasie, chciałem w Rossmannie powiedzieć.
No czuj! Fajne.
Podoba ci się?
Ładnie, dziękuję.
Gdzie?
No dobra, o.
Kto, a który jest mój?
Nie, bo ja nie chcę, żeby to było nagrywane.
No jej!
Ty inaczej zareagujesz, jak się nagrywa, a inaczej jak się nie nagrywa.
Nieprawda.
Prawda.
No dobra.
Się?
Jak ja w tym na co dzień będę chodził, nie jako piżamek, to jest fajne.
Nie, nie. Do spanka. Ale podoba ci się?
No nie?
To był jedyny taki duży rozmiar, bałam się, że będzie za mały.
Fajne. Ale fajne. Znaczy dostałem dresy Dresiki eleganckie.
Patrz, jaka piżamka!
O, jaka fajna!
Fajna, nie? I od Anki dostał Mikołaj jeszcze.
No!
Patrzcie widzowie, szlafroczek
Ale ja
Numer musimy
dostałem.
nie chcę.
wiedzieć.
Ja otwieraj swój prezent. Zobaczymy co, co tam święty
Ten?
No.
Mikołaj dla ciebie przyniósł.
Kapciochy!
O, jakie fajne!
A jak...
Ja już je widziałem wcześniej. Mega fajny, no.
Tak?
Ale ja nie mam kapci, ja mam tylko te takie ten.
No to już, to już masz kapcie. Pokaż.
Kolejny case!
A co to jest ze sznurkiem?
A patrz, to jest takie, co sobie na szyję możesz i ci telefon nie spadnie.
Aha, i to takie.
To dla Blanki idealne. <clears throat> Jakby to zacząć? W ostatnim czasie i ogólnie jakoś niedawno youtuberzy już tak bardzo nie kryją się swoimi zarobkami i po prostu mówią o nich publicznie. Zapytałem się was na Instagramie, jaki film chcecie na koniec tego cudownego roku, no i wybraliście to, żebym opowiedział wam, ile zarobiłem. A tak w ogóle to napiszcie w komentarzu, ile myślicie, że zarobiłem, a potem zestawcie to z tym, co wam pokażę i napiszcie w komentarzu, jak bardzo się myliliście. No, także na YouTubie zarobiłem trzydzieści tysięcy siedemset trzydzieści sześć złotych i dwanaście groszy w tym roku, pokczam. A jeżeli tą kwotę podzielimy przez ilość miesięcy, czyli dwanaście, wyjdzie nam, że średnio miesięcznie zarabiałem dwa i pół tysiąca złotych. Teraz mi się przypomniało, jak wyłączałem już kamerę, chowałem wszystko. Na YouTubie od początku zarobiłem sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote i dwanaście groszy. Macie tutaj gdzieś screena. Yy, no, a wy oglądajcie dalej, bo oglądajcie. Z zarobkami na YouTubie jest bardzo różnie i na przykład film, który ma pięćset tysięcy, potrafi wam zarobić mniej niż film, który ma trzysta tysięcy, bo wszystko zależy od jego długości i od ilości tak naprawdę wyświetlanych pod nim reklam, a jest to mega różne. Bo czasami krótszy film, który ma mniej wyświetleń, potrafi wam zarobić więcej niż dłuższy film, który ma więcej wyświetleń. Zdradzę wam, dlaczego istnieje taka seria jak Vlogmasy. Słuchajcie, jest coś takiego jak C P M. Wytłumaczę to wam na chłopski roz. Załóżmy, że w czerwcu macie C P M w wysokości pięciu złotych, czyli dostajecie pięć złotych za tysiąc monetyzowanych wyświetleń. Tylko musicie pamiętać, że jeżeli film ma sto tysięcy, to nie znaczy, że każde wyświetlenie jest monetyzowane, bo nie każdemu reklamy się wyświetlają. Więc tak naprawdę, gdy film na przykład ma sto tysięcy wyświetleń, załóżmy połowa tych wyświetleń jest monetyzowana. No, jakoś tak to działa. A w grudniu na przykład C P M już wynosi dziesięć złotych. I wtedy każdy zaczyna vlogmasy, bo pieniążki się zgadzają. W sensie wiadomo, vlogmasy nie są jakoś tak serią głównie pod pieniądze, no bo to jest jednak, już się stało jakąś tam tradycją na YouTubie, y, którą też jakby społeczność lubi i wiadomo, nie każdy robi to dla pieniędzy, ale są też twórcy, którzy tworzą tylko to dla pieniędzy, w sensie ogólnie całe kanały i tak dalej, i tak dalej. Y, dobrym przykładem jest Team X, który jest czyst, projektem czysto komercyjnym. Generalnie powiem wam tak, że w moim przypadku, tak jak wam pokazywałem, że moje przychody to tam jest trzydzieści tysięcy siedemset trzydzieści sześć złotych i dwanaście groszy, to teraz wam powiem ciekawostkę. Są miesiące, w których zarabiam tysiąc dwieście złotych, a są miesiące, w których zarabiam cztery tysiące złotych, czyli grudzień. Ale oczywiście, moi drodzy, są jeszcze współprace. Ale niestety co do współprac, większość youtuberów y, wiążą umowy, przez które po prostu nie możemy wam powiedzieć, ile zarabiamy. No dlatego wam nie mogę o tym powiedzieć, ale myślę, że spokojnie drugie tyle. A, i jeszcze miałem wam dodać, że to trzydzieści tysięcy tam siedemset złotych to nie są tylko pieniążki za wyświetlenia, bo są to też pieniążki z super chatów oraz pieniądze ze sponsorów. Bo wiecie, jak ktoś prowadzi streama, to jest coś takiego jak super chat, na czacie można wysłać na przykład dziesięć piętnaście złotych, no i to się wtedy e, liczy do przychodów. Otóż osobno z reklam, z samych reklam, czyli z wyświetleń monetyzowanych, zarobiłem dwadzieścia dwa tysiące sto dwadzieścia siedem złotych, a jeżeli chodzi o super chat, jest to kwota osiem tysięcy sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięć groszy. Nie wiem, o co chodzi z tym YouTube Premium, no ale pięćset trzydzieści dziewięć złotych w kieszeni. Oczywiście jeszcze trzeba pamiętać o podatku, bla bla bla. No i o koszcie wszystkich filmów i wszystkich produkcji. Montażysty nie posiadam, bo montuję sam, wolę, wolę montować sam ogólnie jakoś, yy, no po prostu lepiej się z tym czuję, kiedy montuję coś dla was. Wiem, co zmontowałem, wiem, jak to wygląda i jestem tego bardziej pewny, więc tutaj kosztu nie ma żadnego. Jeżeli chodzi o miniaturki, to tutaj yy, koszt za jedną miniaturkę to jest dziesięć złotych. U grafika, któremu zlecam produkcję miniaturek, ym, cena jest dużo większa, ale ja kupuję tych miniaturek po prostu dużo w skali roku i współpracuję z nim bardzo długo, dlatego też jakby ja mam trochę inną cenę. Na miniaturki w tym roku myślę, że wydałem maksymalnie tysiąc pięćset złotych. Do tego dochodzi jeszcze comiesięczne opłacanie programu, którym montuję w ogóle filmy, no bo za to muszę płacić i mam wykupioną y, licencję od Adobe, montuję w Premierze Pro y, i co miesiąc pła- płacę jakoś dwadzieścia cztery euro z kawałkiem. Zaraz wam powiem, bo w tym miesiącu też płaciłem jak zawsze dwadzieścia cztery euro i pięćdziesiąt dziewięć eurocentów, czyli na polskie złotówki to jest jakieś około sto piętnaście złotych. Czyli sto piętnaście razy dwanaście to jest koszt tysiąc trzysta osiemdziesiąt złotych, czyli powiedzmy tysiąc czterysta. No, czyli takie moje roczne wydatki to jest trzy tysiące plus wiadomo wydatki na filmy. Ale na filmy też nie wydaję jakoś mega dużo, bo tak naprawdę wiecie, ja nagrywam wszystko w domu. Czasami się zdarzy jakiś film, że no nie wiem, trzeba na przykład zatankować auto, gdzieś pojechać czy coś, no to też jest taki wydatek, że zdarza się on bardzo rzadko i tak naprawdę wkładu finansowego te moje filmy jakoś bardzo nie wymagają, co chciałbym zmienić, żeby robić dla was ciekawsze rzeczy. I zamierzam to zmienić w nowym roku. No i tak to wygląda. Nie wiem, ocencie, czy to dla was dużo, czy mało. Yy, dzięki wam za oglądanie, bo wstawiam to pewnie na koniec tego filmu. Nie wiem, czy zrobię jeszcze z tego Luźnego vloga, bo jutro jadę po Nikolę, nie wiem, czy wam to pokażę, może wam pokażę jako takiego vloga i po prostu tytuł będzie ile zarabiam. Zaraz będzie w komentarzach. Y, osiem pięćdziesiąt mówi o tym, ile zarabia. Y, dzięki każdemu z komentarzy, kto mnie sprzedaje i przez to przez was nie mam watch time'u. <laughs> Nie no, śmieję się. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się, życzę, życzę wam miłego Sylwestra i widzimy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Chociaż pewnie już ktoś ogląda to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo dopiero znalazł ten film. Dziękuję wam, że byliście, trzymajcie się i do następnego. Nara!